Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Damian Maciuszek, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Ze mną Młody Wilk.
Kamil tutaj.
Kamil, ile masz lat?
Mam 20 lat.
Powiedz mi, jak na rynku polskim zaczęły się freak fighty, ile wtedy miałeś lat?
No myślę, że nie wiem, może 15, 16.
Więc tak jak widzicie, freak fighty zaczęły się w głównej mierze z targetowaniem właśnie do młodych chłopaków. Śledziłeś na początku.
Śledziłem i to bardzo.
Więc dzisiaj przeanalizujemy sobie Prime MMA 12. Nie wiem, czy to jest najlepszy na ten moment freak fighty w Polsce, czy nie. Raczej to jest dla nas taki format testowy, który powinien się klikać. Czy śledzisz do dzisiaj?
Do dzisiaj na pewno nie śledzę, gdzieś tam początki Fejmu, no to na pewno każda gala była oglądana, potem było ich coraz więcej, coraz więcej, już nie wiadomo było co oglądać, więc teraz już tak naprawdę się dowiedziałem, że w ogóle Prime będzie na dniach.
<laughs> Okej, czyli jest przesyt tego, choć może bliżej, żeby mikrofon Ciebie dobrze łapał. Przeanalizujemy sobie pojedynki, może też więcej od siebie powiesz, na czym to w ogóle polega, czym są właśnie dla Ciebie freak fighty, na czym to w ogóle polega zjawisko, bo każdy słyszał, może nie każdy wie.
<clears throat> No na pewno na pieniądzach, gdzieś tam osoby, które mają zasięgi, muszą budować takie sztuczne relacje, gdzieś tam sztuczne konflikty, żeby zarabiać na takich młodych osobach, które niekoniecznie są świadome i oglądają to właśnie dla emocji.
Czyli show, czyli mamy show, no i zaczniemy sobie analizować tutaj kartę walk z kursami. Nie będziemy tego obstawiać, no bo ja szczerze powiedziawszy się nie znam, ale może będziemy sobie analizować, na czym w ogóle tutaj bukmacherzy ustawiają te kursy. Czy bardziej myślisz na osobach sportowych, czy medialnych? Kto ma niższe kursy u bukmacherów? Kto w ogóle wygrywa takie walki? Osoby, które lepiej się sobie radzą w oktagonie, czy które lepsze show robiły na konferencjach?
Myślę, że lepiej sobie radzą osoby, które na pewno przygotowują się do tych walk, bo sporo osób jednak gdzieś tam te przygotowania olewa, po prostu robią show. Były przypadki, że ktoś od razu odklepywał po przygotowaniach, żeby po prostu zgarnąć gdzieś tam cash dla siebie, więc myślę bardziej, jak ktoś ma do czynienia ze sportem, no to na pewno plus warunki, no i głowa gdzieś tam.
Dobra, no to zobaczymy, jaką głowę będą mieli w co-main evencie, jeśli to dobrze nazwałem. Adrian Cios, Paweł Jóźwiak. Mówiłeś, że widziałeś ostatnio Pawła, jak się przygotowywał. Możesz też powiedzieć właśnie, jak to wyglądało.
Tak, nie były to przygotowania do tej walki, do której z poprzednich byłem na treningu MMA i po prostu obok Paweł tutaj trenował. No z tego, co mi się wydaje, to Paweł jest wyższy, więc gdzieś tam tą masę też na żywo ma. Myślę, że tutaj Paweł może być faworytem. Jak tutaj kursy wyglądają na pewno?
Okej, jeszcze o Adrian Cios musimy wspomnieć, że będzie miał dwie walki na tej gali. No i to jest osoba też promująca kasyna na rynku polskim. Paweł Jóźwiak, z tego co kojarzę, prezes Fenu, nie wiem, jak jest powiązany z Prime'em, ale kursy są te same, bo ja tutaj widzę, że po 1,80.
Okej, więc wyrównany pojedynek.
Czyli dosyć ciekawe. Możemy na przykład obstawiając Pawła zrobić dwukrotność sumy. Oczywiście nie polecamy robić taśm na Prime MMA, na Freak Fighty, tylko lepiej walka po walce zgarniać fajnie maksymalnie 2-3 walki na kupon, bo pamiętajcie, to jest matematyka, szczególnie jeśli młodzi jesteście, no to musicie wiedzieć, że w bukmacherce nie zawsze taśmy wygrywają. Dosyć ciekawą tutaj mamy kolejną walkę, przynajmniej u bukmacherów, Tazi versus 12 Roninów. Na czym będzie polegał ten format?
Z tego, co wyczytałem, Tazy będzie miał kilka rund, będzie miał po trzech zawodników. Nie wiem dokładnie, czy oni będą się zmieniać, czy będą po prostu dochodzić, ale jak patrzę po zdjęciach, jakich tych przeciwników będzie miał, po kursach też, jakie widziałem na Tazego, no to myślę po prostu, że on sobie z wszystkimi poradzi. Na pewno nie będzie to 1 na 12 od razu, tylko gdzieś tam po kolei będzie ich sobie eliminował.
Czyli warto na niego obstawić.
Myślę, że na spokojnie.
1,30 na jego porażkę 2,92, więc tutaj już mamy wyższy kurs, ale chyba najwyższy albo drugi z najwyższych możliwych jest na Waszka G, który będzie z Lukasem. Na Lukasa 1,22, Waszka G 3,43. Czy w ogóle kojarzysz tych panów?
Pierwszy raz panów widzę. Tutaj Lukas wygląda troszkę groźniej. Waszka też widać, że ma fajną masę. Także nie znam panów, nie wiem tak naprawdę po czym typować. Nie mam tutaj też ich wzrostu, więc może jak kojarzycie, no to macie swojego faworyta, ja niestety nie mam.
A bukmacherzy stawiają bardziej na Lukasa. Co możesz powiedzieć o kolejnej walce AMG versus Bagieta? Czy znasz tych panów, z czego oni w ogóle zasłynęli?
AMG, myślę, że znana postać aktualnie w internecie, znany ze streamów, podobnie jak Pasut gdzieś tam przyjmował dziewczyny, kobiety z Polski na swoje live streamy, tak samo tutaj AMG gdzieś tam swoją tą granicę dosyć mocno podnosi, więc na pewno wy też go znacie. No i Bagieta, Bagieta też znany.
No właśnie nie wiem, czy znają, jeśli pewnie gdzieś viral pójdzie to wideo, no to może młodzi chłopacy znają, jeśli chodzi bardziej o poważne osoby, które typują, no to mogą niekoniecznie go znać, więc Bagieta, z czego zasłynął?
Dokładnie, dokładnie tak. Tak naprawdę w tych czasach nie wiadomo, kto z czego zasłynął, gdzieś tam ludzie się mają parcie na szkło, też kojarzę Bagietę z jakichś streamów. No tutaj większość osób, które są na tego typu galach, no to gdzieś tam bardziej w stronę takiej patologii to idzie, więc no tak naprawdę nie wiem, jakie miał początki.
Dobra, kogo byś tu postawił?
Myślę, że Bagiety bym postawił.
Bagieta, kurs 1,25, więc bardzo niski, na AMG mamy 3,21. Jaś Kapela, którego kojarzymy, no bo ja też byłem na pierwszej w ogóle gali Prime MMA, byłem tam zaproszony i po tym już nigdy więcej. Wtedy pamiętam, że też z takim Ziemowitem walczył, wygrał tą walkę, teraz z Alim. Kojarzysz Aliego albo pana Kapelę?
Pana Aliego nie kojarzę, pana Kapelę coś tam kojarzę.
Na kogo?
Myślę, że tutaj Ali wygra przez masę. Nie wiem dokładnie, jaka jest różnica między nimi, ale no Jaś jakoś chyba za dobrze się nie bije.
Okej, na Jasia mamy 2,0, na Aliego 1,65, więc również powiedzmy wyrównane są te kursy. Owca Hellboy.
Owca Hellboy. Panów też nie kojarzę. Chociaż możliwe, że...
Czyli wypadłeś, że tak powiem, z branży.
Tak, wypadłem. No tak jak wam mówię, tyle osób, tyle przybywa, że tam tak szybki jest ten okres tych nowych influencerów, że no nie da się już na tym nadążać. Ci, co byli kiedyś, odpadają, gdzieś tam zamykają ich, więc
No dobra, no to po zdjęciach. Kto wygląda twoim zdaniem na zwycięzcę?
zdecydowanie Hellboy.
Hellboy 1,20, więc tutaj również mówisz tak jak bukmacherzy, na owce jest 3,60. Ninja Soroko. Soroko też pamiętamy z pierwszej gali, na którą koniec końców nie dojechał. Trochę posiedział w więzieniu. Kim jest Ninja?
Ninja chyba wybił się przez TikToka, nie wiem, czy to on miał z jakimś bratem content, gdzie tam mu pomagał, jakieś zbiórki chyba były, ale jeszcze inny, ale no to ktoś podobny, ale widać, że chyba wysportowany.
Nie, to był jeszcze inny. No. Okej, na kogo?
Myślę, że Ninja, Soroko chyba dosyć chudy jest.
Ninja również 1,55, Soroko 2,15, ale Soroko miejmy nadzieję, że jakieś dymy porobi. Jak myślisz w ogóle, czy Freak Fighty jeszcze mają przyszłość w roku 2025, czy już raczej ta złota era się skończyła?
Złota era myślę, że się skończyła, ale jakiś tam potencjał jest, no bo cały czas nowi influencerzy, nowe osoby tutaj wchodzą w ten świat, mają wysokie zasięgi, no ale te młodsze pokolenia przechodzą i gdzieś tam dorastają, więc cały czas ten popyt będzie, więc trzeba też jakiś content im zapewniać.
Okej, Muran Marcoń to mamy jako main event. Natan Marcoń jest coraz bardziej osobą popularną. Muran taki starszy, widać zawodnik. Jak tutaj byś obstawił?
Kurczę, myślę, że może być wyrównana walka, jednak jestem za Krakenem.
Czyli stawiasz na Natana.
Pana Natana.
I na Natana jest zdecydowanie mniejszy kurs, bo 1,60. Ninja z ciosem.
Ninja Czos, czyli mamy drugą walkę.
Chyba znowu Ninja, tak jest? Czy już tej walki nie ma, bo tak jak mówiliśmy, wszystko się zmienia. Już chyba nie ma, tam Karaś doszedł. Okej, i pojedynek kobiet 2 na 2. Schreiber mała czarna. Schreiber jest coraz bardziej też popularna. I siostry Porzucek. Kojarzysz w ogóle te dziewczyny?
Siostry kojarzę chyba, jak jeszcze Gołci nagrywali odcinki, ale tych drugich pań nie kojarzę.
Okej, na kogo stawiasz? I w ogóle z czego słyną pojedynki 2 na 2? Jak to wygląda? To może też widzowie złapią jakąś merytorykę, jeśli o tym można powiedzieć w tej branży.
No klasycznie, 4 osoby w klatce i zaczynamy 2 na 2. Z tego co kojarzę, jak jedną osobę już się wyeliminuje, to potem mogą w dwójkę walczyć na tą ostatnią osobę. Nie wiem dokładnie, jakie tu zasady mają, ale myślę, że tutaj pani Schreiber z Małą Czarną wygrają ten pojedynek.
Okej, no i bukmacherzy też na to stawiają 1,47. Moi drodzy, robimy jakiś konkurs?
Możemy zrobić konkurs na przykład na, nie wiem, może na walkę Tazego z jakimś zawodnikiem, albo na main event, czy na
Main event, moi drodzy, jeśli obstawicie teraz poprawny wynik, albo w sumie to tutaj nie ma poprawnych wyników.
poprawne zakończenie walki tak naprawdę. Nie możemy zrobić nie wygraną walki, ale na przykład jak skończy się walka, czyli czy to będzie wygrana przez jakiś knockout, czy poddanie kogoś.
Okej, czyli jak skończy się walka, kto wygra 100 zł do pierwszej osoby, która trafi. Subskrypcja tego kanału, like w górę, komentarze piszecie, życzymy Wam powodzenia, trzymajcie się, możecie również napisać, czy taki format lubicie. Wszystkiego dobrego, no i co, w sobotę na ten moment czekają nas takie walki, wszystko może się zmienić, więc mam nadzieję, że tu i teraz wrzucimy już dla Was ten filmik. Ja nazywam się Damian Maciuszek.
Ja nazywam się Kamil Tutaj.
Do zobaczenia i usłyszenia jutro, cześć!